Przepraszam, że przerywam, ale mam tutaj fajną giereczkę do pokazania. Gierka nazywa się Kurtzpel. Co? Nigdy nie słyszałeś o tej grze? To dobrze się składa. <laughs> XD. Gra, gdzie wchodzicie w świat anime i czujecie się normalnie jak główni bohaterowie z haremu. Możecie tu zrobić kozak postaci jak grubą Bertę z łukiem, czy Lolitę z laską jak Megumin. Patrzcie na przykład na moją postać, wygląda identycznie jak Subaru z ReZero. Tylko oczywiście mój jest groźny i dojebany, bo jakby nie inaczej, w końcu ja. W gierce możecie normalnie frajerów kroić albo z bossami walczyć. Ja to tylko rękawice zakładam i jeb, łamię typów ciosami niczym All Mightu przestępców. Bo ty też możesz zostać bohaterem. Więc wchodzisz w opis i pobierasz. Super, super, wbijać, wbijać. Dziś w tym odcinku, aby było tematycznie do tej reklamy, co przed chwilą widzieliście, to w tym materiale przedstawię wam 3 fajne anime, które są związane z grami. Zapraszam. Anime dobrze znane, jednak jeśli chodzi o gry, no to oczywiście ten tytuł jest tutaj obowiązkowy. Seria opowiada o przybranym rodzeństwie nerdów, Sora i Shiro, rodzeństwo IQ 200, którzy byli prosami w każdą możliwą grę, w jaką grali, że nikt nie był w stanie z nimi wygrać, a osiągali oni takie wyniki, że w internecie powstawały nawet o nich legendy. Jednak pewnego dnia dostali e-maila od tajemniczej osoby, która zapraszała ich do zagrania partyjki w szachy. Dla nich to nie był żaden problem, bo i tak siedzą tylko w domu zamknięci, jakby byli w piwnicy, więc z nudów, nie mając co robić, przyjęli te wyzwanie i po dłuższym czasie udało im się wygrać. Lecz osoba, z którą się pojedynkowali, był sam Bóg alternatywnego świata i po zwycięstwie zostali zabrani przez niego do krainy gier. Do świata, gdzie panują nietypowe zasady, do których wszyscy się stosują oraz wszystkie konflikty rozwiązuje się za pomocą gier, czyli życie idealne dla naszych bohaterów. Więc szybko odnaleźli się w tym świecie i stali się osobami, którzy zostają zbawicielami tej krainy. Niestety chyba w każdym anime isekai, gdzie jest komedia, to musi być te ecchi. Stety lub niestety, to zależy od tego, kto co lubi. Jednak ja osobiście za tym nie przepadam, a w tej serii tego było sporo. Ale za to humor w większości momentach przypadł mi do gustu. W szczególności nawiązania do innych znanych tytułów, co tutaj też było tego sporo. Wyróżniającym się elementem w tej serii jest świat, który jest taki kolorowy, że epilepsji można dostać. Jednak szczerze mi się to właśnie podobało, ponieważ to w dużym stopniu podkreślało ten klimat fantasy, gdzie jest pełno nadprzyrodzonych zjawisk i przeróżnych istot, z którymi to nasi bohaterowie stawiali czoła, pokonując ich w grach, wygrywając sprytem. Gdy ja pierwszy raz poznawałem ten tytuł, to po openingu sądziłem, że to będzie poważne anime z ciekawym światem fantasy, bo opening został tutaj zajebiście wykonany i nie dziwię się, dlaczego ma ponad 100 milionów wyświetleń. Ale właśnie No Game No Life ma do tego świetne predyspozycje, aby zostać takim poważnym anime z dramatem. Oczywiście czułem się oszukany, jak dowiedziałem się, co oferuje ten tytuł. Oszukany, ale za to nie zawiedziony. Jednak na szczęście po serii stworzyli film, który to właśnie przedstawił to anime od tej ciemnej strony. Co według mnie jest to jedna z najlepszych kinówek serii, jaka wyszła. No a arty z No Game No Life to są po prostu piękne. Więc ja tylko proszę, aby wyszedł drugi sezon.
Anime opowiadające o przyszłości, gdzie w ten świat weszła nowa technologia, przedmiot, który pozwalał im w każdej chwili pojawić się w wirtualnym świecie. Główny bohater tej historii to Haruyuki, czyli mały, smutny, niezdarny grubasek, który był nękany oraz wyśmiewany przez innych uczniów, a jedyne miejsce, gdzie mógł się odnaleźć, to właśnie były gry. Więc z tego powodu chłopak często uciekał od rzeczywistości do świata wirtualnego. Na przerwach w szkole logując się do szkolnej sieci, żeby w spokoju pograć sobie w grę, w którą to grał samotnie i tylko on zdobywał tam wysokie wyniki. Jednak to wszystko dostrzega jedna osoba, a mianowicie starsza dziewczyna, która jest w samorządzie szkolnym, przez co też jest bardzo popularna w tutejszej szkole. I ta kobieta daje mu możliwość dołączenia do takiego nielegalnego programu o nazwie Burst Brain, który umożliwia zatrzymanie czasu w rzeczywistym świecie. Lecz aby móc z tego korzystać, to trzeba zdobywać punkty poprzez pojedynki z innymi użytkownikami tego programu. A jeśli gracz przegra i straci wszystkie punkty, to aplikacja odinstalowuje się i usuwa wszystkie wspomnienia z tym programem. Oczywiście nie bez powodu ona go do tego zaprosiła. Zrobiła to, ponieważ potrzebowała pomocy w zdobyciu 10. poziomu w tej grze, aby móc się spotkać z twórcą Burst Braina i poznać tajemnicę tej aplikacji. Jednak dojście do tego nie będzie takie łatwe. Accel World było jednym z moich pierwszych anime, kiedy zacząłem się interesować takimi krótszymi seriami. Bo jeśli chodzi o moje pierwsze bajki, to były tasiemce, czyli Dragon Ball i Naruto. Więc zamiast brać się za jakiegoś nowego tasiemca, to wziąłem się za oglądanie tych zwykłych, krótkich serii. I właśnie jednym z tych był omawiany teraz tytuł. To na tamte czasy podobały mi się postacie, lecz do głównego bohatera, który był małym, niezdarnym grubasem, to ciężko potrafiłem się przekonać. Ale w sumie to też ukazuje, że chłopak rzeczywiście się różnił od innych i nie bez powodu był wyśmiewany. Twórcą tego anime jest ta sama osoba, co stworzyła dobrze wam znaną serię, czyli SAO. Co właśnie trudno nie zauważyć podobieństwa tych dwóch anime. Wiem, że są one ze sobą powiązane, ale chodzi mi o to, że widać takie podobne sytuacje. Jak to, że główny bohater ma branie i te wszystkie dziewczynki oraz kobiety kleiły się do niego, czyli do tego małego grubaska i ponadto były o niego zazdrosne. Jednak porównując obie serie, sądzę, że tutaj autor już nie popełnia więcej tych błędów, co było w SAO. I historia, co tu stworzył, jest całkiem ciekawa. Że teraz po latach, jakby wyszedł w końcu ten obiecany sezon, to z chęcią by go obejrzał. Bo fabuła się jeszcze nie skończyła, a jestem ciekaw, jak ta historia się potoczy.
逃げたくない、不可能なんて信じない。奪い奪われる日々はいらない。
Kolejny isekai, gdzie nerd trafia do świata gry. Tylko że tytułowy bohater o imieniu Sakamoto trafia do innego wymiaru, ale nie jako zwykła osoba, tylko jako jego postać z gry, czyli wymasterowany bohater o nazwie Diablo z przydomkiem Władca Demonów, co już ten tytuł wiele musi znaczyć. Jednak za tym przeniesieniem Sakamoto do świata gry stały dwie urocze dziewczyny, które odprawiały rytuał przywołania. Rytuał ten miał polegać na tym, że przywołana postać pod wpływem zaklęcia stanie się posłuszna osobie odpowiedzialnej za wykonanie tego czaru. Jednak w końcu Diablo był jednym z największych kozaków, więc oczywiście miał ze sobą jeden z najlepszych ekwipunków. Dlatego efekt tego przywołania odwrócił się i Diablo przyszedł na ten świat, lecz zaklęcie zostało odbite i to one stały się mu posłuszne. I w taki oto sposób nasz bohater rozpoczął swoją przygodę w świecie dobrze mu znanej gry wraz z dwiema służkami, które stały się jego towarzyszami. No w porównaniu do tych dwóch poprzednich tytułów, to tutaj historia nie jest jakaś długa i skomplikowana.
Na początku seria prezentowała się całkiem ciekawie i sądziłem, że będzie z tego interesująca historia i może być z tego nawet dobry isekai. Kreska ładna, więc co pokażą mi dalsze odcinki. Takie właśnie miałem myślenie na początku, bo ten isekai okazał się jednym z najbardziej sprośnych anime, jakie widziałem. Tak jak unikam tego ecchi, haremy czy różne tam ścierwa, to te anime, pomimo zwiększającej się ilości zboczonych momentów, dalej mnie do siebie ciągnęło, że byłem ciekaw, co będzie dalej. Więc tak czekałem co tydzień na te anime, ponieważ oglądałem je, gdy wychodziło na bieżąco. I powiem wam, że anime potrafiło rzeczywiście zaskoczyć, jak jeden moment z przyzwaniem demona. Albo w sumie czy tak zaskakiwać, widz oglądając te anime dowie się, że ten tytuł jest zdolny do wszystkiego. Chyba piosenka z endingu miała na mnie taki wpływ, że patrzyłem na te anime inaczej. Przez co polubiłem tą produkcję. Podkreślam, że piosenka z endingu, bo o tym, jak wizualnie został przedstawiony, to wolę nie mówić. Ale w sumie też fajnie wyszedł. Nie wiem, ale pomimo przesadzonej ilości ecchi w Isekai Maou, to jakoś ten tytuł ciągnął mnie do siebie. Że dalej byłem ciekaw, co tam się wydarzy. Anime jakieś dobre nie było, ale po prostu mi się przyjemnie oglądało i spodobało. A wam, jeśli nie zależy na zbytniej powagi w serii, to wam też może się spodobać.